Witam na kanale Krystian Workout. Dziś zrobimy trening tricepsów i klatki. Najpierw rozpoczniemy od treningu klatki. Pierwsze ćwiczeń na klatkę to pompki na opładach do pompy. pięcer po niej 12 powtórzeń. Zapraszam do oglądania. Took a swing at a wrecking ball, and I prayed for my downfall. And I found a way to reconcile, cause in my heart it's not worthwhile. It's a bloody battlefield, where some go down, others heal. In the end, it's all the same, all you can do is play the game. Whoa.

All I can do is take the shame. Oh, do we say goodbye. Refuse to question why. I'm too sad to say I'm sorry. So lie and pretend that you're okay. Swear that you will stay. Keep trying. Trzeci nakładka na klatkę to wyciskanie ze sztangą leżąc, robimy 6 serii, 4 serie 15 i ostatnie dwie serii 10-12, Wciągnij do badki, klatka wypięta i robimy. Zapraszam do oglądania. If I kept signs, oh no. If you saw. Ocenie ćwiczeń na klatkę to wyciskanie handry i rozpiętki. Po 12-15 powtórzeń dokładamy pełne obciążenie. W ścianie opatki klatka wypięta i robimy. Teraz przejdziemy do, do treningu tricepsów. Pierwsze ćwiczenie na triceps to pompki w podporze tyłem. Trzy serii po 12, 15 powtórzeń. Zapraszam do oglądania. Kolejny ćwierć na Wiceps to wyskanie francuskie ze sztangą ustępstw. 3, 4, 5, 9 i 12 powtórzeń. Zapraszam do oglądania. na triceps. to wyskanie francuskie ze sztangą uleżące. Po 9 powtórzeń zdejmujemy pełną obciążenie. Zapraszam do oglądania. Kolejne ćwierdzenie nad to pracowanie rąk z handlami w obopadzie. Po 12 powtórzeń dokładamy pełno obciążeń. Zapraszam do oglądania. Chwilę na triceps, to wycenie jednego handla za głowę do góry. Po 12-15 powtórzeń zdejmujemy pełne obciążenie. Zapraszam do oglądania. Ostatnie drzwi nad na triceps to wyskanie francuskie z kantlami leżąc. Po 12-15 powtórzeń dokładamy płynu obciążeń. Zapraszam do oglądania. Dziękuję za obranie filmu, zapraszam Instagrama, link zostaje w opisie, zapraszam do subskrypcji kanału, senior łapki w górę komentarzu, udostępniajcie znajomym link na piosenkę, które będą na tym filmie zostaje w opisie. Do zobaczenia, widzimy się w kolejnym dniu.